Bluszczyk kurdybanek. Sobie zobaczcie. Tak wygląda. No i teraz tutaj pełno tego bluszczyku jest, jak okiem sięgnąć. No, mamy wiosnę. Można pokorzystać z takich roślinek. No jest to warzyw, warzywko generalnie, możemy tak to traktować. Ma też dużo właściwości zdrowotnych, ale o tym to sobie możecie znaleźć na przykład w Wikipedii. Ale dla mnie to jest takie warzywko. Piszę też w necie, że przyprawa, a ja takie te bluszczyki, te jasnotowate, trochę jak szpinak traktuję. Jakieś farsze, na przykład takie zielone rzeczy. Także mamy tu bluszczyk. No, można sobie ponieść czyściutki tutaj. Przecież się powinno takie rzeczy wyparzać i tak dalej. Nie róbcie tego w domu. Ja sobie go ugryzę. Nawet spoko. Nazbierać tego i potraktować to jako po prostu taki szpinaczek. A my się zajmiemy jeszcze jedną rzeczą dzisiaj. Patrzcie, tutaj znalezisko. Piękny pniarek. Piękny zapach, taki świeżutki, pachnący. No i będzie z tego taki wywar funkcjonalny, taka herbatka, którą bardzo lubię pić. Jak jadę do lasu na grzyby, to poluję na te pniarki. To dla mnie jest taki, takie trofeum. No przepyszne, po prostu uwielbiam z tego wywar taki herbaciany, z tego grzyba. No i to rośnie oczywiście na drzewie. Zobaczmy tutaj, gdzie tu ja jestem. Stare dęby, kilkusetletnie. Jestem pod takim dębem. Tam też dęby. Taki las liściasty i no już wiosna idzie, nie? Pozdrawiam, heja.